Cześć, dzisiaj zajmujemy się testami i e, zastanowimy się, czy testy poziomujące, jakie znamy, czy one w ogóle mają jakikolwiek sens jeszcze w dzisiejszym świecie. Jeśli na teście językowym wyszedł ci jakiś konkretny poziom, to tak naprawdę co to znaczy i co z tym w ogóle dalej zrobić, żeby to miało sens? I co jeszcze lepsze, jaka jest alternatywa na to, żeby mierzyć postępy, mierzyć progres bez testów? I co to daje? Dzisiaj właśnie zajmujemy się tym.
Po co w ogóle zostały stworzone testy? Testy poziomujące, testy gramatyczno-leksykalne i pytanie, co te testy tak naprawdę sprawdzają? I dlaczego tak bardzo je lubimy? Dlaczego tak dużo osób tak bardzo chce się sprawdzać, testować i e, wiedzieć, na jakim jest poziomie i uczyć się koniecznie na tym swoim poziomie? Powiem o tym, dlaczego to jest bez sensu. Testy poziomujące sprawdzają, mówimy tutaj o teście gramatyczno-leksykalnym. To są testy, które sprawdzają znajomość gramatyki i znajomość słownictwa na piśmie, na sucho, w głowie, bez mówienia, bez używania głosu i bez dźwięków.
Mhm.
Jeżeli nie mówimy tutaj o teście, w którym jest ten dźwięk, jest słuchanie, ale to też jest drugi temat, bo to pyta- pytanie jest takie, jakie to jest słuchanie? Czy to jest naturalny język, czy to jest spreparowane e, nagranie dopasowane do określonego poziomu. Testy poziomujące zostały stworzone po to, żeby w łatwy sposób przyporządkować nas do określonych grup. Na przykład w szkole językowej, czy w większej grupie, czy w szkole e, wykonujemy test, wychodzi nam A jeden, A dwa, B jeden, B dwa i wiemy, w jakiej jesteśmy grupie. Tak? I dzięki temu w tej grupie możemy otrzymać podręcznik na tym konkretnym poziomie i z tego podręcznika się uczyć. Brzmi to logicznie i sensownie, tylko że gdyby to działało, nie byłoby sytuacji, w której przychodzi do nas mnóstwo osób i mówi: uczę się angielskiego od dwudziestu, od trzydziestu lat, z takim podręcznikiem, na takim kursie, jestem na takim poziomie, a nadal mam blokadę w mówieniu, nadal nie mówię.
I to jest taka w ogóle niesamowita rzecz, że y, testy poziomujące są, są takim standardem, który, który, tak jak mówiłaś, lubimy, który, który mamy, ale jak sobie zdamy sprawę, że test poziomujący został stworzony w momencie, kiedy jakby ten rynek językowy w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych zaczął się e, kształtować, to na te potrzeby, na potrzeby tych książek, tych podręczników zostały właśnie zrobione testy, żeby w jakiś sposób mierzyć, jak ta nauka idzie. Jak ta nauka idzie względem właśnie tych programów, tego podręcznika. I przed e, tą e, epoką, kiedy te podręczniki, kiedy te kursy językowe zaczęły się pojawiać, nie było czegoś takiego, a przecież ludzie uczyli się również angielskiego i innych języków. Teraz zobaczmy, jaki jest paradoks. W momencie, kiedy dostajemy test, czy nawet jeżeli to jest test z jakimś nagraniem, to to nagranie, im jest poziom wyższy, ono też zostaje skonstruowane w taki sposób, żeby dosyć trudniej było je e, usłyszeć te informacje, które się w tym tekście czy w tym nagraniu pojawiają. Jeżeli kiedykolwiek przygotowałeś się do jakiegoś testu czy do matury, to wiesz, jak to wygląda. Ty rozumiesz generalny przekaz, który jest, ale pytanie jest tak skonstruowane i tak podchwytliwe, żeby odpowiedzieć na nie, naprawdę potrzebujesz bardzo głęboko to zrozumieć i trochę czasami zrozumieć autora, dlatego że jeżeli dasz ludziom, native speakerom takie testy, to okaże się, że oni na przykład to rozumieją trochę w inny sposób. I wiecie, jak jest w konfliktach. Dwie osoby mówią to samo, tak? Przesuń się w lewo, jak ktoś się przesuwa w prawo, bo dla niego prawo to jest lewa strona, tak? Tak jak przed chwilą ustawialiśmy sobie kadry tutaj. Przesuń się w lewo, ja się przesuwam w prawo, bo to było, było twoje lewo. I oboje mamy rację i oboje rozumiemy to dobrze, ale y, strona działania jest inna. I w momencie, kiedy mamy taki tekst, on zazwyczaj pochodzi z jakiejś wiadomości, to jest jakieś nagranie, e, które, w którym, w którym jest jakiś, w którym jest jakiś dialog, w którym coś się dzieje, ale to zupełnie inaczej wygląda, kiedy idziemy do realnego życia, kiedy mamy skąd, s, swoją wypowiedź przedstawić drugiej osobie, usłyszeć i się komunikować. I to jest zupełnie inny skill, to jest zupełnie inna rzecz niż wysłuchanie tego z nagrania. To są dwie zupełnie różne rzeczy.
Dokładnie, bo rozwiązując test albo przygotowując się do egzaminu, który będzie, który będzie testem, przygotowujemy się zupełnie w inny sposób. Szukamy tam trików, szukamy tego, jak ten egzamin technicznie rozwiązać, a nie koncentrujemy się tak bardzo na tym, co jest przecież najważniejsze i tym, po co tutaj przyszliśmy i, i dlaczego tu jesteśmy, czyli na prawdziwej komunikacji, na prawdziwym języku, na prawdziwym zrozumieniu, na prawdziwym mówieniu.
Temat jest taki, że osoby, które są już w stanie spokojnie się dogadać podstawowymi zwrotami, spokojnie mogą już iść do pracy po angielsku na przykład, albo zacząć już jakby w prawdziwym życiu ten angielski wykorzystywać, to one wciąż czekają, aż test pokaże im B dwa albo magiczne C jeden, do którego wszyscy po prostu pragn- pragną uzyskać, a droga czasami jest odwrotna i zaraz o niej powiem, bo tak było u mnie. E.
Ale mało tego i, i, i często tak jest, że ludzie uczą się bardzo długo, dochodzą na teście do poziomu B dwa, C jeden, ale wciąż mówią nam, ale ja wciąż mam blokadę. Wciąż, kiedy przychodzi do rozmowy, to brakuje języka. Nie pamiętam słówek, zapominam, nie wiem, co powiedzieć, stresuję się.
Mhm.
Czyli
I wtedy jest, jak, jak to jest możliwe, no nie? Przecież już na teście, już przecież ten C jeden jest potwierdzony, a dalej jest problem, nie?
i zobaczcie też drugą rzecz. Jak już wykonamy ten test, jak już zostaniemy przyporządkowani do tej grupy, na przykład na poziomie B jeden. Jesteśmy w tej grupie osób, które są na poziomie B jeden i nie zdajemy sobie sprawy z tego, że każda z tych osób na tym B jeden z tego samego testu Ma zupełnie inną historię językową i każda z tych osób jest na zupełnie innym etapie. Będzie jedna osoba, która mm, będzie nie miała żadnego problemu z mówieniem. Będzie gadała tak, jak potrafi i będzie chciała tak jak najwięcej e, mówić, jak najwięcej używać języka. Będzie inna osoba, która będzie mm, mocniej się czuła w, właśnie w testach, w ćwiczeniach gramatycznych, bo te ćwiczenia wykonywała do tej pory, ale ma nieśmiałość w mówieniu i boi się mówić. I każdy też uczył się innych rzeczy do tej pory, w, we wcześniejszej swojej e, nauce. I nie jest to możliwe, żeby, mm, żeby zrównać się do jednego poziomu z wszystkimi, bo każdy z nas jest na innym poziomie i to tak naprawdę w ogóle nie o to chodzi. My patrzymy na coś, co w ogóle nie ma sensu. Całą naszą uwagę powinniśmy przekierować na to, jak uczyć się komunikacji, jak uczyć się rozmawiać, jak uczyć się rozumieć.
I teraz jeszcze jedna rzecz. Jak sobie stworzyliśmy, my, w sensie oni, <laughs> oni stworzyli system, który prowadzi od poziomu A zero, A jeden i tak dalej. I są różne testy, różne zasoby słownictwa na każdy poziom i różne wytyczne i różne opisy. I ktoś stwierdził, że okej, trzeba zaczynać od zera i w taki sposób to kontynuować. I w ogóle podejście, które zakłada naukę y, komunikacji, jest dopiero wyczynem lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. To jest bardzo ciekawe, bo kiedy y, zaczęły się w ogóle kursy językowe w latach czterdziestych, sześćdziesiątych, to była tam głównie gramatyka. I teraz jest pasjonujące pytanie. Czy ktoś sprawdził, czy jeżeli wrzucimy kogoś na naukę języka, na głęboką wodę, w totalne zanurzenie i zupełnie olejemy wszystkie poziomy i każemy mu się komunikować z błędami jakkolwiek i dogadywać, to czy czasem to nie przyniesie lepszego rezultatu? I teraz pytanie, czy ktokolwiek to sprawdził? Czy po prostu wszyscy uwierzyliśmy, że nauka musi wyglądać w taki sposób i tak to po kolei jest, jeden kurs, drugi, trzeci, jeden poziom, drugi, trzeci. A może jednak inne podejście dałoby zupełnie inne rezultaty. I teraz wracamy do testu językowego, który wszyscy kochamy i uwielbiamy wypełniać i w, nawet na naszej platformie, chociaż my jesteśmy przeciwni tym testom, i tak jest test językowy. Po co? Dlatego, że wszyscy chcą wiedzieć, na jakim są poziomie i jaki mają wybrać e, sobie level. I teraz uwaga, my zrobiliśmy ten test tylko w ogóle w jednym celu. Po to, że jak ten test u nas wypełnisz, to dostajesz informację, dlaczego wypełnienie testu było bez sensu i na co i na czym tak naprawdę masz się skoncentrować w nauce. Ale ten test jest i funkcjonuje i ostatnio wpadłem na taki szalony pomysł, że hmm, zobaczę, jak ja sam wypadłbym na tym teście. I dlatego, że nie robiłem żadnych testów przez lata i zacząłem się zastanawiać, jak osoba, która e, komunikuje się swobodnie, prowadzi firmę po angielsku, ogląda w oryginale i tak dalej, jaki to będzie poziom. No więc wypełniłem sobie ten test, tam jest pięćdziesiąt pytań, dostałem wynik czterdzieści ileś tam punktów, co plasuje mnie na jakimś poziomie mniej więcej C jeden, z tego co pamiętam. I teraz uwaga.
Gdy wypełniałem ten test, ja dobrze pamiętam moje liceum, w którym uczyłem się naprawdę regułek konkretnych. I je- jeden taki zwrot, would rather i would prefer. I to się pojawiło na tym teście. I ja sobie myślę, ja pierdzielę, jak się uczyłem tego w liceum, to ja dokładnie wiedziałem, po którym jest e, to i jakaś inna forma e, e, czasownika. Teraz nie mam zielonego pojęcia. I autentycznie, kiedy dostałem to pytanie, to coś zaznaczyłem i nawet nie wiem do dzisiaj, czy to było dobrze, czy źle, ale z drugiej strony sobie myślę, po jaką cholerę ja mam to wiedzieć? Jak chcę powiedzieć, że wolę coś innego, to ja akurat tego would rather nie używam. Oczywiście jak ktoś to użyje, to ja to zrozumiem, ale ja nie mam żadnej wewnętrznej potrzeby na używanie tego, dlatego że mogę zastąpić to pięcioma, sześcioma innymi po prostu e, rzeczami. Mogę powiedzieć, I think this idea jest jakaś tam. Mogę powiedzieć, if I coś tam. Po prostu jest mnóstwo innych e, sformułowań, które używam i które są, ale które nie są would rather.
Prawda jest taka, że często nie zdajemy sobie, używając języka na co dzień, nie zastanawiamy się nad tym, czy ja używam teraz takiej konstrukcji, czy takiej, bo nie, nie jest to możliwe, żeby komunikować się, myśląc w głowie i tłumacząc sobie, i poszukując konstrukcji. A wiem, że większość osób tak robi właśnie z tego powodu, że uczy się nas tej gramatyki, tego, żeby wykonywać te ćwiczenia przez, e, przez cały czas. Więc tak naprawdę nawet, Kamil, jeżeli używasz would rather, to być może tego nawet nie pamiętasz. I nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Być może tak jest. I teraz w ogóle nastąpi prawdziwy hit. Słuchajcie, nasza córka obecnie ma dwanaście lat i nigdy nie miała ani jednej tradycyjnej lekcji angielskiego w swoim życiu, no chyba że w przedszkolu może kilka. I teraz hi- jej historia w ogóle jest w innym, w innym e, materiale, e, w jaki sposób doszło do tego, że zna język biegle, natomiast bardzo gładko została przetransferowana w tamtym roku do szkoły z dziećmi amerykańskimi, a w tym roku do szkoły z dziećmi brytyjskimi, gdzie podstawa programowa jest realizowana e, po prostu po angielsku, więc wszystkie przedmioty typu matematyka, biologia, e, wszystko jest po angielsku i ona sobie z tym świetnie radzi.
Chemia, fizyka, geografia.
Czyta książki po angielsku bez żadnego problemu, spotyka się z znajomymi, ze znajomymi, mówi po angielsku, czasami nawet twierdzi, że po angielsku jest jej łatwiej niż po polsku.
Ostatnio podeszła do nas jej e, nauczycielka języka angielskiego, e, która jest Brytyjką, i mówiła nam o tym, jak bardzo jest pod wrażeniem tego, że nasza córka mówi po angielsku e, bez akcentu, płynnie. E,
I pisze po angielsku wypracowania czy różne rzeczy.
tak, i pisze sprawnie, pisze bardzo, e, z, z, używając zaawansowanego słownictwa, a angielski jest, jest językiem e, obcym, tak? Ona, uczy, ona nie uczyła się angielskiego,
Jako języka rodzimego, tak? Nie, nie ma rodziców anglojęzycznych, nie ma, nie jesteśmy w innym kraju. Nie, nie, przez większość życia nie miała do czynienia z z dziećmi anglojęzycznymi jakby na co dzień, prawda?
chociaż tak, Aczkolwiek miała e, e, przez nas stworzone środowisko w różnych miejscach z różnymi ludźmi, w którym e, była otoczona angielskim. Ale tak jak Kamil mówił, to jest, to jest oddzielna historia.
Tak, i teraz hit. I teraz hit. Ja stwierdziłem, ciekawe, co stałoby się, gdybym dał jej ten test językowy, który sam wypełniałem. I słuchajcie, nasza córka o wiele lepiej i o wiele sprawniej komunikuje się po angielsku i często poprawia e, moje błędy albo e, coś wychodzi zabawnie, jak coś.
Albo śmieje się czasem.
Dokładnie.
<laughs>
I, I to jest w ogóle taki temat, że jej na tym teście, słuchajcie, wyszło trzydzieści osiem punktów, co plasowało jej chyba na poziomie B dwa. Zobaczcie, jaki to jest bezsens. Zobaczcie, co tutaj w ogóle się wydarzyło. Tak? Jak, tak, no, jak, jak, jak to jest możliwe, no nie? <laughs> Jak to jest możliwe? Przecież jak ja biorę jej książkę Warriors o kotach, którą ona czyta, to ja nie rozumiem połowy słów, bo to jest naprawdę bardzo sophisticated language i ja, i ja czasami się jej pytałem o różne słówka i ona mi tłumaczyła oczywiście po angielsku, że yy, co jakby one oznaczają i czym się różnią. Yy, I
Ona czytając, ona rozumie to po angielsku, ale też nie zawsze wie, jak to powiedzieć po polsku. Z ciekawości sprawdzała wersję polską książki, była ciekawa, jak pewne nazwy zostały przetłumaczone. E, natomiast ona rozumie po angielsku, dlatego że jest otoczona angielskim.
więc tak, więc mamy tutaj sytuację, w której dochodzi do tego, że ja, mając e, mniej naturalny angielski niż ona, wypadam lepiej na teście gramatycznym. I teraz co to...
Od razu widać, kto ma większe doświadczenie w robieniu testów gramatycznych.
<laughs> Dok- oczywiście, oczywiście, że tak. E, I tutaj właśnie przechodzimy do najważniejszego pytania. Czy te testy w ogóle mają sens? Jeżeli sobie stwierdzimy, że nauka angielskiego jest po to, żebym ja się komunikował, żebym załatwiał swoje sprawy, żebym, nie wiem, otworzył firmę po angielsku, żebym się zatrudnił w firmie po angielsku, to tak naprawdę testy do niczego nie są potrzebne, wręcz przeciwnie, mogą spowalniać moją e, komunikację.
A wręcz będą spowalniać komunikację, będą spowalniać naukę, bo będziemy skupiać się w tej nauce nie na tym, co trzeba. Więc jeżeli my chcemy pracować, jeżeli chcemy wyjeżdżać gdzieś, chcemy rozmawiać z ludźmi, komunikować się z ludźmi, to tak naprawdę naszym testem jest to prawdziwe życie. Jest to, w jaki sposób my porozmawiamy z kimś na rozmowie o pracę, jak wyjedziemy na wakacje i czy wypożyczymy samochód, czy ogarniemy ubezpieczenie, czy zamówimy sobie kawę, czy zamówimy sobie obiad, a jeżeli nie będzie e, takiego dania, jakie chcę, to czy mogę poprosić o inne, czy potrafię to zrobić. I to jest mój test.
Dokładnie.
To jest prawdziwy test.
Jak podejdzie native speaker i zagada, to czy ja zrozumiem naturalnie to, co on mówił, czy te czy te sekwencje sytuacji mam po prostu opanowane, też czy mam luz na to, czy spinam się, bo przecież jeszcze nie mam poziomu B dwa, więc jak podejdzie do mnie native speaker, to muszę się spalić ze wstydu i najlepiej jeszcze przeprosić za swój angielski. Fajnie, to są wszystkie rzeczy, które trzeba powycinać, żeby angielski zaczął po prostu płynąć, dlatego że angielski jest i w ogóle nauka każdego języka jest super przyjemnością, jest po prostu czymś, co wzbogaca nasze życie i to podejście gramatyczne, testowe, ono bardzo naprawdę zubaża te, te piękno jakby tego procesu, który, który się wydarza pomiędzy naszymi uszami i nie tylko. E, I teraz właśnie, najważniejsze pytanie, co z tym zrobić? W jaki sposób inaczej się testować, w jaki sposób inaczej mierzyć progres, jeżeli nie testami? Skąd mam wiedzieć, na jakim jestem poziomie wtedy?
Pytanie, czy musisz wiedzieć, czy jesteś na B jeden czy dwa? Co, co ta wiedza wnosi? Ona tak naprawdę nic nie wnosi. Tak jak powiedziałam wcześniej, to, co e, wnosi do mojego życia coś, to to, jeżeli na przykład oglądam coś w języku angielskim, to sprawdzam po miesiącu, po dwóch miesiącach, to na ile zmienia się moje rozumienie. Jeżeli ja e, chcę sprawdzić, jak jest poziom, jaki jest mój poziom komunikacji, to ja dzisiaj zaczynam rozmawiać po angielsku i patrzę, ile ja potrafię powiedzieć, ile nie potrafię powiedzieć. To jest normalne, że dużo rzeczy nie potrafię powiedzieć, nie potrafię wyrazić. Uczę się dalej, dalej chodzę na rozmowę i mówię, rozmawiam z ludźmi po angielsku, używam tych słów, których się uczę i sprawdzam po miesiącu, ile więcej potrafię, ile więcej rozumiem z tego, co ktoś do mnie mówi. Kontynuuję to dalej i robię to w ten sposób, e, w ten sposób przez cały czas. Czy piszę, jeżeli mam napisać do kogoś maila, piszę tego maila i sprawdzam, e, jak, e, czy potrafiłam wyrazić to, co chciałam, czy znam takie słownictwo, czy nie znam. I po prostu poznaję to słownictwo, które jest mi potrzebne, żeby zrealizować konkretny cel, tak? Żeby coś załatwić, żeby do kogoś napisać.
Mhm. Okej, a potem, jeżeli to e, następuje, to i, i, i tutaj właśnie jest jakby wtedy test poziomujący może też w pewien sposób pokazać to, na jakim jesteś etapie, ale nauka pod to, żeby lepiej <laughs> test poziomujący napisać, jest totalnie bez sensu.
I druga rzecz, jeżeli e, wykonujecie test i kategoryzujecie siebie, że ja jestem na, na A dwa i ja muszę się uczyć z ludźmi na A dwa i ja nie mogę rozmawiać z ludźmi, którzy są na wyższym poziomie ode mnie, to też będzie bardzo hamowało e, postępy, dlatego że przez to, że nas tak bardzo chcą wrzucać do jednego worka e, takich samych osób, powoduje to, że my nie rozwijamy się tak szybko, jakbyśmy mogli. Bo prawda jest taka, że jeżeli my rozmawiamy z ludźmi, którzy mówią więcej, lepiej od nas, to my dzięki temu uczymy się szybciej. Więc my tak naprawdę Nie powinniśmy zwracać uwagi na to, na jakim jesteśmy, jestem poziomie ja, a na jakim jesteś ty i czy my możemy się dogadać, bo to nie ma znaczenia. Każdy jest na swoim poziomie, każdy ma swoją ścieżkę i ona jest jak najbardziej okej. I ja na swojej ścieżce rozwijam się i ty też się rozwijasz, kiedy rozmawiasz ze mną. Więc tak naprawdę najważniejsza jest komunikacja z ludźmi, rozmowa z ludźmi, a nie to, że, żebyśmy na pewno byli na tym samym poziomie.
Dokładnie. I tego, e, do tego, kochani, Was zachęcamy bardzo, żeby właśnie nie patrzeć na poziomy, patrzeć na to, co umiecie, co chce, e, w jakich kontekstach chcecie się umieć porozumiewać, żeby bawić się językiem, żeby mieć z tego przyjemność i żeby osiągać swoje cele przez angielski. I
Właśnie, pamiętajmy, że angielski nie jest celem. Nauczenie się gramatyki angielskiej kompletnie nie jest celem, bo to jest nudny cel. Naszym celem jest podróżowanie, są fajne prace, fajne znajomości, fajne życie. A angielski jest po prostu narzędziem, które ma nam w tym pomóc.
dzięki śliczne. E, Jeżeli ten materiał wniósł coś do Twojego życia, daj łapkę, zasubskrybuj, żeby dostawać powiadomienia o następnych materiałach i widzimy się w następnym nagraniu.
Mamy nadzieję, że dodaliśmy Wam odwagi do tego, żeby zostawić te literki, cyferki, żeby po prostu iść i bawić się językiem. Trzymajcie się, cześć!